Siemaneczko, tutaj Marcel Gra i witam was w pierwszym odcinku nowej serii na moim kanale. Seria będzie nazywać się Chore Gierki. O co będzie chodzić w całej serii? W serii Chore Gierki będzie chodzić o to, że w każdym odcinku będę pokazywał jakąś inną, dziwną, chorą grę. Na pierwszy ogień leci gra o nazwie Street Skate 2. Grałem w nią kiedyś, ale no naprawdę już tego wszystkiego nie pamiętam. No a więc może nie wiem, zacznijmy grę. Dobra, wczytywanie. Zobaczymy, czy tutaj będę miał w ogóle dźwięk, bo ja go chyba wyłączyłem, nie? No. Dobra. Czekajcie. O, dobra. Ciśniemy. Cześć, skacze się tutaj tym. O, właśnie, już wylądowałem na glebie. Ale dalej jadę, to jest właśnie dziwne. Czekaj, czekaj. O, dobra, dobra, już potrafię trikole robić. O, fajnie. Ale skok. Ohoho. I właśnie cała seria będzie właśnie polegała na takich dziwnych, skomplikowanych lub takich trochę takich dziwacznych gierkach. Rozumiecie, o co mi chodzi? O, luju, ale skok. Fuck. Słupek. Jebudu. Ale jazda. Normalnie zapiera dech w piersiach. <laughs> O luju. I ogólnie tutaj jedzie się cały czas naprzód, aby dotrzeć do celu z największą ilością punktów. O luju! W powietrzu dobre, spoko. Jep! Dobra. Ale to nie może być takie krótkie, tylko 2 minuty. Dobra. To co to jest? Cancel.
Zginąłem. A, love tam? Aha, spoko, nie wiem, co to było, ale... Nieważne. Czy X, spacja Z. Czekaj, tak. Q, W. Dobra, tym się poruszam jeszcze raz, dobra. Aha, aha. A, myślałem, że ten odcinek będzie dłuższy, no ale chyba nie będzie dłuższy. W ogóle grafika samochodów jest normalnie taka porażająca, że normalnie aż się żygać chce. Ohoho. Nie, nic! Nic! Z głowy mi krew leci, nic, ten. Dalej mogę jechać, nie? O, jeszcze raz. A co mi tam? Je, piepnąłem, dalej mogę jechać. Co to? Co to takiego? No przecież to jest naturalne, że człowiek przeżyje, nie? O, no jeszcze raz tyle krwi. Nie, no nie, no przecież, no ludzie, no przecież każdy coś takiego przeżyje, no patrzcie. No. Jemu się nic nie dzieje, to czemu nam by się miało cokolwiek dziać, nie? No jeszcze raz, no co to takiego? A se może czepnąć keczupu, keczupu będzie na... O, no zajebiście. Keczupu będzie... Ale drift, jazda. Keczupu będzie dużo, nie? Jeb. Jeb. Co ja tak? Jol, lojo, aj. Wow, rozjebało mi się coś, czekajcie. Coś mi się z ekranem... Dobra, naprawiło się? O kurna. Coś mi się z ekranem rozjechało. Dobra, i myślę, że taki 5-minutowy odcineczek wystarczy. Jeśli chcecie więcej takich dziwnych, chorych gierek na moim kanale, to piszcie, dawajcie łapki w górę. Trzymajcie się. Cześć!